Czołem ludziska, gramy dalej w Dead in Bermuda, dzień pięćdziesiąty drugi. Zaczynamy od sprawdzenia, co tam nowego, jaką lokację znaleźliśmy. Szukamy Ateny we wschodniej części dżungli, więc strzelam, że ta Atena musi gdzieś tutaj się znajdować. Więc miejmy nadzieję, że ją znajdziemy. Proszę bardzo, kolejny Hidden Trap. Hidden Trap oznacza, że znajdziemy tutaj, możemy położyć tutaj e, te kawałek mięsa i w ten sposób możemy złowić w ogóle jeszcze inne mięso prawdopodobnie, bo cóż, mieliśmy już ten, mieliśmy już ten, e, ten event, więc to nie jest nic nowego niestety. Pułapka na zwierzynę, więc mięso bez szukania mięsa tak naprawdę, nie? Także, no cóż, to chyba lecimy dalej z dniem w takim wypadku. Mamy standardowo laski szukające, Alejandro tutaj szuka, nic się nie zmieniło, widzicie, cały czas jest to samo ustawienie, dalej szukamy jedzenia, tylko Yuri będzie tutaj gotował, a Bob będzie robił chyba, chyba leki, tak. Bob niedługo będzie znowu musiał odpocząć, więc lecimy już od razu z dniem pięćdziesiątym drugim. Być może dzisiaj więcej dni ogarniemy, może do momentu, aż znajdziemy mm, Atenę. W każdym razie mamy zrobiony lek, więc spoko. Lecimy, Bob się męczy, więc zaraz Bob będzie mógł znowu odpocząć. Cooking plus jeden, no chyba tak ma maksymalnie do cooking, nie? osiem tasty mili, bo mieliśmy dużo zabawek, cztery mile. Uff, tego jest mnóstwo, agility wzrosło. Spoko. Co my teraz tutaj złowimy? Mamy dwie dodatkowe ryby, spoko, a ile Julia upoluje mięsiwa? Pięć. Pięć sztuk mięsiwa, spoko. Czyli teoretycznie będziemy mogli przerzucić Juriego teraz na suszenie, skoro robimy taką opcję, proszę bardzo. Eliana znalazła trochę owoców, trochę drewna znalazł Alejandro i jakąś linę jeszcze i dwa jakieś tam kurcze jeszcze bździółka, źdźbełka, ziółka i inne zielone syfy. Alicja z Winters nie zawodzą, cały czas eksplorują bardzo hardo wyspę, proszę bardzo. I się lubią przy okazji, to też jest ważne. Zobaczmy, co tam znaleźliśmy. A, w ogóle chyba nie wyznaczyłem miejsca, więc zaczęło mi szukać tutaj. No dobra, trudno, zobaczmy. Znowu duże drzewo figowe. Także, moi drodzy, eventy nam się powtarzają. Widziałem, że twórcy zapowiedzieli pewien update, który ponoć ma wydłużyć rozgrywkę w late game'ie, który właśnie, jak widzicie, teraz okazuje się być dość ostry. Be- dość nudny, w sensie nie ostry. Także możemy zrobić search, proszę bardzo, harvesting. Okej, to wyślemy Alejandro, pewnie dostanie zaraz łeb od jakiś, jakiegoś stwora. A nawet nie, nawet jest sukces. Okej. Znaleźliśmy pewnie, okej, soy sprouts i tinder, czyli hubę i coś tam. No to wiadomo, możemy znowu zbierać owoce, których nie musimy zebrać. Możemy też ściąć od razu to drzewo i zdobędziemy drewno, którego też nie potrzebujemy, więc ten event jest dla nas całkowicie zbędny. Zatem teraz już wyznaczę miejsce, w którym chcemy szukać. Chcemy eksplorować tę część wyspy wschodnią. Mamy też level up, jeśli chodzi o Winters. jedenaście punktów do skilla jakiegoś. Eksploracja oczywiście. Wydaje mi się, że eksploracja to maksymalnie jak się da. Żeby być może mogła sama się tym bawić, przecież Constitution też chce się jej podnieść. O! Constitution jej podniosę, to szybciej będzie wypoczywać, także <clears throat> Wydaje mi się, że to jest spoko. Miałem jakieś w ogóle, pamiętam, coś jeszcze robić dla tych wszystkich ludzi, którzy tu... Chyba stealtha miałem podnosić, chyba, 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 chyba. Czy coś? Ja nie pamiętam dokładnie, co miałem podnosić już w sumie. Jakoś przestałem się już za bardzo jakby skupiać rzeczywiście na, na tym, co tutaj muszę robić, więc... No, gra sama mnie zmusza do tego, żebym się już nie przejmował za bardzo tym, co mnie tutaj się wydarza, także proszę bardzo, wysłałem sobie Juriego do suszenia pozostałości. Bob dalej będzie robił lekarstwa, nie ma to tamto, a standardowo Julia i Jacob będą dalej polowały, nic nie zmieniam. Standardowa ekipa, lecimy dalej, żeby jak najszybciej odkryć jak najwięcej, po prostu, czyli taka ostra, ostra, że tak powiem, srywa eksploracyjna. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ładnie chyba ususzył wszystko, pięknie. No to ty mogę handlować tym mięsiwem teraz, kurczę. Cztery ryby. Okej, cztery ryby, minimum depresji. Dziewięć sztuk mięsa. Nie no, po prostu taka jazda, że normalnie bez trzymanki. Cały czas mógłbym suszyć mięso i tylko suszonego jeść. W sumie to też nie jest głupie. Z suszonego wszystko robić, suszonego jeść. W ogóle olać gotowanie. Tego jest tam tyle, że nawet takie ususzone jedzenie jest całkiem skuteczne. Biorąc pod uwagę, że jak każdy dostanie ususzone jedzenie, to mamy osiem kawałków. No to jest dziesięć do piętnastu, tak? Czyli ogólnie, a ich głód mniej więcej tak się podnosi, więc moglibyśmy cały czas suszonych robić. Nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy zresztą. Okej. Nie mogę już tego więcej znieść! Jak jesteśmy w stanie... Jak, jak, jak w ogóle mamy to przeżyć? Uh, the only one that is... Jedyny, który tutaj jest uczony, żeby przetrwać, jest kimś, komu nie możemy ufać. Jest psycholem. I nawet jeśli uda nam się przetrwać, to jaki jest tego cel? Nie widzę tutaj żadnego, żadnego sposobu, żeby uciec z tej cholernej wyspy. Jestem tutaj uziemiony, bez żadnej pomocy. Harałem jak dziki osioł przez całe swoje życie. Uh, was gonna think about me for a while, but no. Okej, tak. Nie znalazłem chwili, żeby pomyśleć o, o, o sobie tak naprawdę. I czy to jest rzeczywiście dużo? Znaczy, czy, czy ja naprawdę pytam o tak dużo? Jesteśmy przeklęci. Nie mogę pokazać temu innym, ale jesteśmy na pewno przeklęci. Okej, depresja Alejandro wzrosła. Przez to, że on jest przekonany, że mamy, prze mamy przesrane ogólnie. Także ten. Jedźmy, dobra, czyli tak. Hunger. Widzicie? dwadzieścia procent to jest max, to tutaj się pojawia, więc mogę spokojnie sobie z tych nawet suszonych rzeczy ogarniać ich posiłki. siedemnaście, dwadzieścia jeszcze ty masz tu. Okej, Happy Meala dostaniesz ty, ty i ty.
Ty jeszcze dostaniesz super posiłek, niech będzie... Okej, ty dostaniesz jeszcze zwykły posiłek. O, i spoko. Wydaje mi się, że możemy się przerzucić z robienia tych mili, z, z tych posiłków na robienie posiłków po prostu zwyczajnych, suszonych, i wydaje, z połączeniem z owocami i będzie spoko, nie trzeba będzie się martwić o te, o te jedzenie. Trochę zmienimy im gusta smakowe w takim wypadku, wszystko suszone będą jedli. Bardzo zmęczona jest Winters, bardzo zmęczona jest Iliana, również Bob jest bardzo zmęczony. Okej, dwa się popsuły, pięć ryb się popsuło, pięć yy, mięs, dwie ryby. Okej, i tam to już jest jakiś syf. Ogólnie. No, czyli spoko. Czyli cały czas, zobaczcie, zostaje Jurim teraz tutaj. To, co zostało, będzie suszył z tego, co widzę i nie, mi to wcale nie przeszkadza. Zaczynamy oczywiście może od tego, żeby dorzucić tu trochę ognia. Mamy tego tak dużo, że to nie jest żaden problem. Możemy dorzucać, dorzucać ognia. No może tak. Faktycznie niech sobie odpocznie Bob. Czy ktoś jeszcze tu był? Winters była bardzo zmęczona, pamiętam. Okej, czyli możemy sobie odpocząć Winters tym razem i, i, i odpoczniemy sobie też Alicją. Niech one sobie odpoczną raz jednego tam, jednego tam części, jednej części dnia, żeby, prawda, sobie pozrzucały, co miało sobie pozrzucać. Iliana też jest w sumie wykończona. Że nie kojfnęła zaraz, ale sobie da radę, mam nadzieję. Może coś z depresją sobie też poradzimy. Yuri może sobie też z kimś depresję chętnie zrzuci. Kto tam w depresję wpadł? Alejandro wpadł w depresję. Proszę bardzo, pogadajcie sobie razem. O! Żeby sobie deprechę zrzucić. Jak ktoś jeszcze chce zrzucić sobie deprechę? Oprócz tych dwójki. No nie no, Jacob nie będzie sobie zrzucał deprechy. W sumie Iliana może sobie zrzucić deprechę, przy okazji też trochę odpocznie. O! I szybko przelecieliśmy. Proszę bardzo, tu się nic nie zmienia. Zobaczmy, jaką mamy nową rzecz tutaj w miejscu. Drugie figowe drzewo obok. Serio? O rany, jeszcze jedno figowe drzewo. No dobra, Alejandro, idź to obczaj. Drugie drzewo obok siebie, no. Niesamowite. Okej, czyli co znalazłem pewnie znowu soy sproutsy i Tinder. Ha! To samo! O ludzie, no widać, że mają twórcy trochę problem z zapełnieniem wyspy. Zobaczcie, nie mam tych drzew figowych, kolejne drzewo figowe. No dobra, a zatem będziemy szukać kolejnego miejsca tam na wschód bardziej. Czy ja mam jakieś ciekawe rzeczy w tym mojej skrzynce? Chyba niekoniecznie. No, mogę depresję zrzucać w sumie. O, tam ktoś miał deprechę. Wysoko. No ale jakoś to przeżyję, mogę też użyć tego. Ancient Knowledge komuś dać. Kto nie ma jeszcze maksów wszędzie. Dobra, wydaje mi się, że to chyba tyle. No i to się będą zajmować sobą, tylko jeszcze pójdę... Czy pójdę? Nie, nie będę nic robił. W następnym, w następnym rzucie pójdę i zrzucę im de-, tę depresję i zmęczenie tym dwóm tutaj patiomkinom, żeby sobie spokojnie poradzili. Proszę bardzo, trochę zmęczenia spadło. O, lubią się! Bardzo dobrze, dzień pięćdziesiąty trzeci, proszę bardzo, całe zmęczenie zrzucone prawie tutaj.
Jeszcze Bob zostanie. Widzę, że się nie polubili za bardzo, ale jeszcze tak... O, sześć ryb, pięknie. Aha, nikt nie suszył jedzenia, tak by the way. Ale zaraz będzie suszenie. O, sześć mięcha, spoko. No dobra, to teraz, moi drodzy, szybka akcja pod tytułem Odpoczywamy i zrzucamy deprechę. No dobra, zobaczymy, ile Yuri uda, ile Yuriemu uda się ususzyć. Ja mam tutaj dziesięć mięch i osiem ryb, zobaczymy, ile tam posuszy tych rzeczy. Bob odpoczywa razem z Ilianą, mamy też level up przy Jacobie, ponieważ go tam wysłałem, prawda, na zrzutkę depresji. Więc przy okazji jeszcze udało mu się levelować, więc co my tutaj chcemy mu rozwinąć? Czy chcemy mu zwinąć, rozwinąć, zwinąć i rozwinąć chcemy mu. Chcemy mu stealth rozwinąć oczywiście. Standardowo, niech będzie do osiemdziesięciu pięciu, a reszta pójdzie fishing. Dobra, niech on będzie, przecież on tutaj tylko łowi ryby, więc on niech ma tam bonusy do łowiectwa. O, zostawiamy oczywiście standardowo Julię tutaj, na tym. Alejandro wrócił szukać, szukać i Alicja z Winders też idą się bawić w poszukiwania w dżungli. Czy mam wyznaczone miejsce? Nie. Dobra, już mam wyznaczone. Kolejna część wschodnia. Lecim! Tam depresja im też rośnie. Trzeba by im dać chyba czekoladki. I będzie po krzyku. Tylko pięć mięsek się ususzyło. Wzięliście to? Tylko pięć. To reszta mi się zepsuje. Co za bezsens. Ha! No dobra, czyli widać, że to nie jest tak, że wszystkie, całe mięso, które się znajdzie, to da się ususzyć. Tylko praktycznie tego mięsa i ryb będę miał tutaj od mnóstw, od, od metra po prostu. O, proszę bardzo, jeszcze sześć. Zaczynam już powoli przyspieszać, no bo ile można oglądać te, te same układy. Proszę bardzo, dwa, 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 jeden. Proszę bardzo, szybko leci i od razu, jak człowiek przyspieszy. sto procent, fatigue, okej. Mamy kolejną, kolejną lokację otwartą, znalezioną, ale zobaczmy teraz, o co chodzi z eventem. Ja, czujesz się dobrze, Bob? Eee, tak, yy, nie, no, no, znaczy czuję się dobrze, dzięki. Nie byłam pewna, ponieważ jakoś ostatnio nie widzę cię dużo w, w obozie. Myślałam, że może to jakiś symptom, ale widzę, że byłam w błędzie. Nie, nie, wszystko jest okej. Nie wiem, co powiedzieć. Nic nie mów, yy, pójdę do łóżka wcześniej. To jest to, co powinieneś robić po całym dniu ciężkiej pracy, wiesz? Nie, nie masz pojęcia. Co ja jej zrobiłem? <laughs> Okej. Minus dziesięć do Winter's Opinion About Bob i Bob's Depression plus dziesięć. Spoko. No tak, bo jest wielki kloc, no to wiadomo, że wielki kloc. To pewnie nie wie, nie ma pojęcia, o co chodzi z, z pracą, prawda? Z prawdziwą pracą. Dobrze, kto tu ma największy głód? Ty masz głód duży. To jeszcze Yuri dostanie. Okej, ty dostaniesz taki, ty dostaniesz taki i będziemy mogli wreszcie dać suszone jedzenie całej reszcie. Ponieważ mogę, mam tego mnóstwo, proszę bardzo. Ha! Niech będzie, cała reszta do, dopcha się tymi tutaj pozostałościami, resztkami, które są nie do użycia, nie do zjedzenia tak naprawdę. O, i w sumie poszło. Widzicie, ile jeszcze ryb i mięsa mi zostało, no. Czy jednak gotowanie i suszenie na zamianę to całkiem byłoby dobre. No zobaczcie, tych rzeczy się popsuło. sześć z mięsek z jedenastu i sześć z czternastu, nie?
Także jednak, kurczę, myślałem, że jednak skille susze, skille, skille suszarkowe Juriego będą bardziej konkretne, skoro ma taki wysoki cooking, ale widzę, że niekoniecznie, więc Yuri wraca do gotowania teraz. Z samego suszenia jednak nie da się za bardzo wyżyć. A Bob oczywiście wraca tutaj... A, jego obrażenia cały czas rosną, dobra. Bob wraca do... tak, do szukania lekarstw. Znaczy do... No, do szukania lekarstw, niech będzie. Tutaj depresja widzę, że rośnie, trzeba będzie zaraz zrobić jakąś schadzkę na środku znowu. A Iliana jeszcze chyba odpoczywa, tak? Iliana jeszcze odpoczywa, niech sobie odpoczywa jeszcze bardziej. Więc Alejandro do niej dołączy. Proszę bardzo, niech odpoczywają sobie razem. Pyk! Lecimy, zobaczmy, co znaleźliśmy. Oho! Cute animal! Znowu ten słodziak. No i tak, nie, nie ma sensu robić z nimi przyjaciół, bo wiadomo, że nas zaatakuje. Będziemy musieli na niego zapolować. Więc Jacob pójdzie zapolować na tego biednego małego stworka. Sukces jest pełen, proszę bardzo. Trochę go obraził, w sensie obrażeń trochę mu nadał, osiem kawałków mięsa jest. Nie w kij dmuchał, nie? Więc od razu przeznaczamy następną, proszę bardzo, wschodnią część wyspy, będziemy jakoś tędy szukać. O, skoro gdzieś tutaj jest Atena, no to mam nadzieję, że się pojawi, kurczę. I nie będzie problemów. Czyli co, wszyscy są na swoich miejscach chyba? Przeznaczeni, tam gdzie mieli być. Mnóstwo możesz dobrych posiłków teraz zrobić, kurczę, Yuri. Dobra, no to lecimy, na co będziemy się zastanawiać, tak? Lecimy szybko, z przyspieszeniem, jest crafting, jest kolejny lek. Proszę bardzo. Yuri też, minus osiem mięch. Ło! Bardzo dużo tasty milów i milów powstało, proszę bardzo. No, już wypoczęci. Zdrowi! Pełni sił do następnego dnia pracy, dwie ryby. To tak, średnio, ale i tak mamy tego dużo. Pięć kawałków mięcha, okej. Spoko. Eksploracja wzrosła do stu procent. Nowy teren odkryty, zmęczenie rośnie, nic się nie dzieje. <laughs> Sielanka jak była, tak jest. Zobaczmy, czy to będzie Atena? Nie, to jest ten wielki, dziwny... Wielki, dziwny... E, kurde, shit. No może pójdziemy Ilianą, zobaczymy. Wielki kwiatek. Okej, jest sukces. Okej. No tak, trochę rzeczywiście dostałem, ale dostałem soy sprouty i medicinal plant, czyli tak naprawdę niewiele znowu fajnych rzeczy. Mogę to ściąć znowu. Ja szczerze zetnę. Zetnę to dziadostwo, żeby było ciekawe, też agility jest brane pod uwagę, więc pójdziemy jeszcze raz. Ilianą, proszę bardzo, stealth jest sto procent, nie ma problemu. Okej, ale też dostanę obrażenia, oczywiście. I sickness wzrosło, no proszę, scavenging wzrósł. Soy sprouts jeden, dwie ro-, dwa ropy, medicinal plant. Czyli ogólnie bez sensu w ogóle było do tego podchodzić, więcej z tego szkód było niż zysku, moi drodzy.
Także jeb, poleciliśmy jeszcze trochę z drewnem. Trochę obrażeń rośnie, ale mamy tyle tych bandaży, że kurde, się w ogóle tym nie przejmuję. Yuri będzie robił dobre posiłki? Nie, zrobił dobre posiłki. Teraz może iść suszyć. Spoko. Możemy też zrobić wreszcie schadzkę. Tak, teraz zrobimy schadzkę antydepresyjną, proszę bardzo. Winters. Kto jeszcze tutaj ma dużą depresję? dziesięć procent to mało, depresja dziesięć procent. Ale możesz dołączyć w sumie. Co masz do roboty? Bob, jak tam twoja depresja? Możesz też dołączyć, spoko. Yuri musi się zajmować. E, to jest tylko obrażenia. Depresja Boba to zupełnie jest <laughs> inna materia. W ogóle się tym nie przejmuję, bo depresję mogę zrzucić po prostu idąc tutaj. Proszę bardzo. Take a dive. Jacob, weź się no tutaj rzuć. osiemdziesiąt pięć procent. Sukces, proszę bardzo. I depresja spada. Ja tak jak zazwyczaj tak działam. Nic się tutaj nie zmienia. Proces jest cały czas ten sam. Niestety nudny, monotonny, no ale skuteczny, tak? Już depresji Bob nie ma. Tak samo mogę zrobić również z moją laseczką drugą, czyli Julią, ale po prostu lecimy dalej. pięćdziesiąty czwarty dzień skończy się równie szybko. Mamy siedem ususzonych pożywień. Yuri będzie musiał sobie odpocząć. Z tego co widzę, dyskusja wzrosła. Alejandro, może jakiś perk dodatkowy ktoś dostanie? Kto jeszcze nie ma? Zaraz zobaczymy. Zmęczenie też powoli spada. Depresja pospadała, więc ogólnie mega spoko. Wszyscy się lubią. Sielanka! Nikt nie dostał perka dodatkowego. O! Ha! Zostawiłem Ilianę, która w ogóle nie była zmęczona. Okej, dobra, to rzeczywiście widzicie takie przeoczenie, no ale to jest przeoczenie związane z tym, że ja cały czas próbuję jak najszybciej pchać tę fabułę dalej i nie ma tutaj zbytnio dużo e, emocji już teraz, nie? O, wszyscy sobie, wszyscy uciekli, wszyscy sobie poszli. To jest czas. Wybacz dziecko, ale to jest... O, o kurde, czy on będzie robił coś głupiego? Ale to dla naszego dobra. E, jesteś, jesteś szalony, przestań! A! Co się stało? Wrzucił mnie do ogniska! To parzy! O kurde, chodź szybko! Oho, zabiję cię! <laughs> O Boże, co tu się dzieje? Jakaś normalnie sieczka. Przestań, Yuri! Wystarczająco, wystarczająco mocno dostał. Wszyscy się uspokójcie. Czemu próbowałeś zabić Ilianę, Jacob? Jesteś szalony! Ona była zagrożeniem. Zemdlał. <laughs> Wiedziałem, że kurde, ten Jacob coś w końcu odwali. Okej, spróbujmy zaopiekować się na razie ranami Iliany. To jest nasze główne zadanie. E, explanations, czyli mm, e, wyjaśnienia muszą poczekać. Okej.
Proszę bardzo, minus sto to Yuri's opinion about Jacob. Minus sto to Iliana's opinion about Jacob, okej, czyli jest ogólnie mocny hejt. Yuri i Iliana minus sto. Minus czterdzieści wszyscy, cała reszta. Iliana dostała aż trzydzieści injury i Jacob też, ponieważ dostał w łeb od Yuriego. <laughs> No to się polali, no to niecałe trzydzieści tam parę, ale no i to będzie musiała pójść rzeczywiście się obandażować. Okej, ale jest jakiś event. Teraz jest wielki hejt na Jacoba, ale Jacob widać wrzuciło w ognisko. Ale nie zdało się nic strasznego, w sensie dalej Iliana żyje. Dlatego, że miała niski injury, jakby miała wysoki, to prawdopodobnie to mogłoby się skończyć źle. Ja ci powiem wygłodzić, no ale cóż, muszę cię karmić tak samo jak całą resztę, więc no nie mogę jakby spasować na tym. Więc lecimy tutaj, cała reszta dostanie takie po prostu pożywienie, prawda, zdrowe. O, proszę bardzo, chyba wszystko. Możemy dopchać, mam aż piętnaście. Aż piętnaście tych najgorszej jakości posiłków, które teoretycznie niewiele zmieniają teraz już, jak widzicie. Także tyle. Kończymy dzień, to znowu się popsuje mnóstwo rzeczy. Iliana bardzo mocno krwawi, tak samo Jacob. A Yuri jest bardzo zmęczony. No dobra, czyli była akcja na zasadzie <laughs> Yuri, że tak powiem, dał Jacobowi w łeb. Dobra, Jacob, bo ty w ogóle odwaliłeś tu naprawdę niezłą jakąś jazdę. Zobaczmy, oni teraz pewnie nikt go nie lubi. No zobaczcie, no. <laughs> No po prostu jest wielki hejt. Minus dziewięćdziesiąt osiem, minus dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli teoretycznie zaraz to będzie naprawdę mocny hejt. Jacob's opinion about Iliana. <laughs> Podniósł się o dwa, żeby było śmieszniej. Okej. No dobrze, w takim wypadku spoko, Jacob, doigrałeś się, masz za swoje. Dostałeś w papotkę. Czyli co? Iliana teraz powinna pójść rzeczywiście, pójść, e, wyleczyć rany, czyli teoretycznie nie mogę pójść na razie jeszcze eksplorować. Chociaż zobaczymy, jak sama Alicja sobie poradzi. Czy ktoś jest na tyle chory, żeby mógł tutaj też skorzystać z twoich, z twoich opcji? Chyba nie. Ty jesteś też, masz obrażenia, masz jakieś, ale to i tak pójdziesz, prawda? Dalej robić drugs, okej, dobra, dalej leki będziesz robił. Co mamy dalej? Alejandro, no Alejandro wróci do tego, co, co robił. Alicja pójdzie sama eks-, kurde, Alicja pójdzie sama eksplorować. Zobaczymy, czy ona sama potrafi. Jej efektywność jeden sześćdziesiąt cztery, wydaje, wydaje mi się, że to może być mało. Może by poszła z kimś. Dobra, Yuri musi odpocząć. Tego dziada oczywiście zostawiam na szukaniu. Julia powinna odpocząć. Ale może Julia, jak tam eksploracja Julii? Nie jest kiepska, powiem wam szczerze. dwa dwadzieścia osiem, to niech raz Julia pójdzie z Alicją eksplorować, żeby być pewnym, że dana lokacja się odkryje. Będziemy odkrywać te lokacje oczywiście. Więc chyba, chyba tyle. Dostał w łeb, bardzo dobrze. Winters na pewno zajmie trochę czasu leczenie Iliany, a potem jeszcze Jacoba. Jeżeli Jacob w ogóle będzie ważny. Co? No, co? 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 In the gathering tools? The action gather will be wasted? Okej, w sumie to jest dziwne, bo no, po, poinformowało mnie, że gather będzie zmarnowany, a przecież gather przy ognisku jest pusty wszędzie, więc o co chodzi?
Nie wiem, do czego to pije ta gra. Jakieś no resource selected in the gathering tools. The action gather will wait. A, to tutaj, o Jezu. Ale przecież to było no particular focus wybrane. Czemu nagle się zresetowało? To było dziwne. Ale dobrze, że mi gra przypomina mimo wszystko. No okej, jeszcze Bobowi się nie udało zrobić, kurczę, leków w jedną, w jedną turę. Okej, bandaż używamy, proszę bardzo, injury prawie spadło, nie całkowicie, ale prawie. Czyli jest dobrze, Yuri sobie odpoczął po walce z Jacobem. Jacob dalej obrażony, na świat oczywiście i na wszystkich, jak również dostał porządne obrażenia. Nikt nie poszedł na razie szukać mięsa. Co kompletnie nie jest problemem. W mordę jeża, no nie jest problemem, po prostu. Przy okazji robimy eksplorację, mamy sto procent, bardzo ładnie. Constitution wzrósł, level szósty dla Alicji. Proszę bardzo, Constitution też wzrósł Julie, także spoko. Czas na level up. Alicja, sześć punktów. Czyli co, eksploracja. Jest już na sto procent. Cooking możemy jej też dodać. Czy discussion może. Niech ona ma discussion na maksa, bo może ten discussion kiedyś się jeszcze przydać, kurde. Cooking to i tak jest głównie Yuri. Chciał, nie chciał. Zobaczmy następną lokację. Czy to będzie Atena? Abandoned Camp, czyli jednak nie będzie Ateny, będzie po prostu przeszukiwanie terenu. Więc oczywiście wysyłamy naszego głównego szpiega Julię. Proszę bardzo, czy coś mi się uda tu to znaleźć? Tyryryryryry. Aha, to pewnie już było to. Okej, jakąś wodę znalazłem? dwadzieścia cztery water supplies, siedem coffee cup, one decoy, one tools, one skull. Decoy! Decoy brzmi jak wabik. To coś nowego, wreszcie coś nowego, zobaczmy. Czy decoy będzie coś, co to jest, to to? Plus pięć do hunting, okej, tools plus pięć do crafting, a to jest coś, co zwala zmęczenie i depresję jednocześnie. Coffee cup, no, kubki kawy się przydadzą. Dobra, plus pięć do craftingu, zatem możemy sobie coś porozdawać. Crafting, no to wiadomo, że crafting to przy, w tym przypadku jest tylko i wyłącznie Bob, tylko pytanie, czy Bob ma już sto do craftingu? Gdzie jest jego kurczę craft? dziewięćdziesiąt jeden, czy to nie jest jeszcze pełna, pełna wartość, więc chyba ją wykorzystamy w takim wypadku. Może Bob te dostanie plus jeden do wszystkich skilli też przy okazji w nagrodę. Proszę bardzo, Bob, dostałeś w nagrodę jeszcze <laughs> taką zabawkę, dostaniesz też plus pięć do craftingu. I mamy jeszcze co? Mamy jeszcze hunting, a hunting to niestety, ale... A, ty masz sto procent huntingu, no proszę. No to hunting dostanie jeszcze Julia. Proszę bardzo, plus pięć. siedemdziesiąt dziewięć, to bo chyba musi być zmęczona za to laska. Okej, bardzo spoko. Dobra, czyli tak, Iliana jest teraz w pełni zdrowa, więc może szukać owoców, bo tylko, <laughs> tylko do tego ją używam teraz. Yuri. Yuri może zrobić jakieś jedzenie, na przykład. Winters może Winters mogłaby naprawić Jacoba, ale Jacob jeszcze z, tą, z tymi obrażeniami sobie po, po, posiedzi tutaj, więc niech nie, niech nie stęka. Za to Julia sobie... Aha, no tak, Julia musi sobie odpoczywać, jasne. Zapominam, że ja Julią mogę po prostu pójść i... i nic nie robić. Mogę po prostu... Dobra, w sumie, że nie chce mi się wysyłać jej rzeczywiście na te eskapady po tej... po wyspie, niech ona sobie sama odpocznie tutaj, o tak, proszę bardzo. Czemu nie? Czy wszyscy są rozdysponowani? Chyba tak, więc możemy chyba kontynuować rozgrywkę. Jeszcze się upewnię na sto procent, że gotowanie też jest brane pod uwagę. osiemdziesiąt jeden procent, dobra, wrzucimy pełne ognisko, siedemdziesiąt trzy sztuki drewna. Nie mam co z tym robić. Mógłbym zacząć budować wielki napis help. Chyba. Dobra, mamy kolejny lek wynaleziony. Bardzo spoko. No i cóż, moi drodzy, kończy się dzień pięćdziesiąty piąty, więc poleciliśmy z cztery dni do przodu. Tasty Meale, nic się nie dzieje, zero fanu, zero akcji. Dlatego naprawdę, powiem wam szczerze, to się już nap- naprawdę zbliża moment, w którym ja chyba już nie chcę nagrywać Dead in Bermuda w taki sposób, w jaki nagrywałem. Być może będę nagrywał tylko same eventy, no bo widzicie, że tutaj w tej wiosce niewiele się dzieje. Także cóż, zobaczymy. Będę musiał trochę zmienić formułę Dead in Bermuda, bo, bo to naprawdę czuję, że jest nudno, no po prostu jest nudno. Gra w late game'ie naprawdę kuleje, więc nawet nie widzę opcji, jak teraz sobie myślę, nie widzę opcji, żeby grać w nią jeszcze raz od początku. Wiadomo, że wtedy by się działo znowu, ale ta losowość jest naprawdę mała. Okej, tu jest za dużo bezużytecznych ludzi w tym obozie. O, no to jest na pewno jakaś tam e, marnotrawność e, surowców. Jeśli chcemy przeżyć, musimy odciąć, prawda, złe nasienia, nasiona, czy tam jakieś tam inne. Z... Okej, dobra, widzę, że on znowu coś próbuje. Nie są gotowi. No tak, reszta nie może podjąć takiej, takiej decyzji, bo nie są gotowi. I tak, dzięki temu przez to wszyscy umrzą, więc muszę sam poczynić jakąś akcję. Okej, widzę, że on kombinuje znowu. Aha, Jacob's opinion about Bob, czyli teraz zasadził się na Boba. Ha, najpierw na Ilianę, teraz zasadza się na Boba. Trzeba uważać, bo znowu może coś Bobowi zrobić. Skubaniec. Ciekawe, do czego to wszystko doprowadzi. Niemniej jednak, głodóweczka jest bardzo mała, więc tutaj oczywiście porozdajemy wszystkim jedzonko. Proszę bardzo, smacznego. Ech. No i cóż, moi drodzy, i na tym się kończy kolejny odcinek z Dead in Bermuda. Oczywiście jeszcze tutaj mnóstwo żarcia, które jest po prostu takie o. Poszło. Next. A może się tam psuć, mnie to już, prawda, w ogóle nie przejmuje. Patrzę tylko jak z water supplies, bo zebraliśmy dwadzieścia cztery, ja nie zwracam na to uwagi. Ale rzeczywiście ta woda szybko się też kończy, może trzeba rzeczywiście zamienić te owoce na wodę, ale tych owoców też mam mnóstwo. Więc to też nie jest jakiś wielki problem. Moi drodzy, przeżyliśmy kolejnych parę dni, tym razem cztery, a nie trzy. Ja sobie pomyślę chyba jeszcze nad tym, jak zmienić formułę. Być może tylko i wyłącznie będę wam pokazywał same momenty eksploracji i same rozmowy przy ognisku.
Chyba. Ewentualnie jak będą jakieś specjalne eventy się działy, no ale eventy dzieją się przy ognisku, więc wiecie, no. Więc trzeba po prostu tę serię jakoś przyspieszyć, bo widzę, że ta mm, algorytmy pokazywania wam stary, serii w stary sposób się tutaj nie sprawdza. A raczej jest po prostu nudny. No, ja wam to jeszcze raz powtarzam. Nie powinienem tak bardzo powtarzać ciągle, że to jest nudne, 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 bo sobie sam jakby piłuję gałąź, na której e, robię odcinki, ale doskonale wiecie, o co chodzi, nie oglądacie pewnie, oglądacie kolejne epizody, no to już wiecie, wiecie sami, że jak to wygląda. Także ja wam dziękuję pięknie, jeśli wam się mimo wszystko film podobał, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, bądźcie na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku z Dead in Bermuda niebawem. E, wielka piona, cześć!